Dzień dobry, dobry wieczór. Z tej strony Uba. Uba Żaneta. Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Ostatnimi czasy w międzynarodowych mediach protesty izraelskie są coraz bardziej widoczne. Być może przez to, że przybrały na sile, a zdjęcia z pola walki wydają się coraz bardziej i bardziej brutalne. Ale to nie zaczęło się wczoraj. Te protesty trwają od dwudziestu dziewięciu do trzydziestu tygodni już. I jeżeli chcielibyście się dowiedzieć, jaka jest historia za tymi protestami, dlaczego, po co i jak to się stało, polecam Wam najpierw obejrzeć mój poprzedni film na ten temat, gdzie podam Wam wszystkie przyczyny sprzed kilku lat, które sprawiły, że teraz cały Izrael jest w protestach. Tutaj będzie ten film i będzie link w opisie na dole. Polecam Wam obejrzeć najpierw tamten, który nagrałam w marcu i wrócić do tego, bo to będzie... I teraz w skrócie, o co tak naprawdę Izraelczycy w tym momencie protestują głównie. Chodzi o ustawy uchwalane przez rząd Benjamina Netanyahu, które mają zmniejszyć wpływ sądów najwyższych na decyzje podejmowane na przykład przez rząd. Zanim zaczniemy ten nasz timeline teraz, szybko Wam przypomnę, że możecie wesprzeć mój kanał, możecie zostawić mi napiwek. Na dole będzie przycisk podziękuj. Za wszystkie napiwki bardzo serdecznie dziękuję. Możecie też mnie zasubskrybować, co serdecznie polecam, klikając w dzwoneczek. Dzięki temu będziecie dostawać powiadomienia o każdym nowym filmie, który się tutaj pojawi. Koniecznie zalajkujcie to wideo, to poprawia zasięgi oraz już teraz zostawcie jakiś komentarz, wpiszcie na przykład demokracja. Ok, wracamy do tematu głównego. Co działo się od początku marca aż do tej pory po kolei, jak to wszystko wyglądało. Pierwszego marca organizatorzy protestów zaapelowali do ludzi, żeby coraz więcej z nich wychodziło na ulicę, szczególnie w Tel Awiwie, i właśnie wtedy policja zaczęła już wdrażać takie mocniejsze sposoby regulowania tłumów. W ruch poszły armatki wodne, była policja na koniach, było blokowanie demonstrujących, żeby nie mogli wejść na przykład na te główne ulice Ayalon. Pierwszego marca, dzień tak dużych protestów, nie był też szczęśliwym dniem dla żony premiera Netanyahu, Sary Netanyahu, ponieważ w ten właśnie dzień postanowiła wybrać się do fryzjera, który znajduje się w centrum Tel Awiwu na Kikar HaMedina. To był bardzo prosty przepis na bałagan i tak też się stało. Ludzie dowiedzieli się, że Sara Netanyahu jest w tym miejscu, poszli na Kikar HaMedina i zablokowali cały ten skwer na trzy godziny. Sara Netanyahu nie mogła stamtąd wyjść oczywiście i dopiero właśnie po trzech godzinach udało jej się stamtąd wydostać w asyście policji. Minister Bezpieczeństwa Narodowego Ben-Gvir i premier Benjamin Netanyahu nazwali protestujących anarchistami. Kolejne protesty odbyły się czwartego i ósmego marca i znowu coraz więcej i więcej ludzi zaczęło wychodzić. Z niektórych źródeł można było wyczytać, że w Tel Awiwie było nawet około sto sześćdziesiąt tysięcy ludzi, co jest imponującą liczbą, zważając, że cała populacja Izraela To około dziewięć milionów ludzi. Jeżeli chodzi o wizytę Bibiego w Rzymie, to wypadało na dziewiątego marca i dziewiątego marca protesty wyszły na ulicę znowu, zablokowały ulicę i zablokowały dojazd do lotniska Ben Gurion kilka godzin przed tym, jak on miał stamtąd wylecieć. Protesty trwały nadal. jedenastego marca w Tel Awiwie było już około dwieście czterdzieści tysięcy ludzi, a tydzień później, osiemnastego marca, około dwieście sześćdziesiąt tysięcy ludzi. Protesty nie odbywały się tylko w Tel Awiwie, odbywały się też w innych, większych i mniejszych miejscowościach. dwudziestego piątego marca minister obrony narodowej Yoav Gallant, który by the way jest z partii Bibiego, z Likudu, czyli pochodzą z tego samego miejsca, zaapelował do Bibiego, żeby przerwał pracę nad ustawą, dlatego że on widzi, że to zagraża bezpieczeństwu Izraela. Jaka była decyzja premiera po tym, jak minister, który bądź co bądź zna się na rzeczy, zna się na obronności, powiedział mu, jaka jest sytuacja? Odwołał go następnego dnia. Jak domyślacie się, dzień później, dwudziestego szóstego <laughs> marca, to był efekt motyla. Kolejni ludzie zaczęli wychodzić na ulicę i pojawiły się również strajki. Ludzi oczywiście zmotywowało to, że odwołano ministra obrony narodowej w takim właśnie momencie, kiedy bezpieczeństwo kraju jest, powiedzmy sobie, nie wisi na włosku, ale nie jest w najlepszej kondycji. Uczelnie wyższe dołączyły do strajku, odwołały wszystkie zajęcia i zaprzestały badań naukowych, a przedstawiciele dwudziestu trzech lokalnych rad miasta ogłosili chęć pójścia na strajk głodowy. dwudziestego siódmego marca prezydent Izraela Itzhak Herzog zadzwonił do premiera Netanyahu i poprosił go o natychmiastowe zaprzestanie prac nad legislacją ustawy. Do strajku dołączyły związki zawodowe, pracownicy lotniska, lekarze oraz branża high-tech. Ponad sto tysięcy protestujących pojawiło się w Jerozolimie pod budynkiem Knesetu. Po serii błędów i tak ogromnych naciskach Bibi delikatnie się ugiął i ogłosił, że przekłada głosowanie nad tą ustawą na za miesiąc. Żeby udobruchać swoich em, kolegów <laughs> z koalicji, a szczególnie Ben-Gvira, e, ministra bezpieczeństwa narodowego, e, obiecał mu utworzenie Gwardii Narodowej, e, której w Izraelu nie ma, jest armia, jest policja. E, no i wśród protestujących wzbudziło to duży sprzeciw, e, bo to mogłoby oznaczać, e, że gdy taka gwardia się utworzy, będzie łatwiej tej gwardii rozproszyć protesty w sposób bardzo brutalny. Izraelczycy nie poddawali się i powiedzieli, że podczas tego miesiąca, kiedy są w takim limbo, też co tydzień w sobotę wieczorem będą protestować. I tak też było. Jeżeli chcecie, ja dwudziestego siódmego marca byłam na protestach i odpaliłam transmisję live, więc będziecie mogli też zobaczyć, jak to wyglądało z mojej perspektywy. Były armatki wodne, były, wiecie, te granaty ogłuszające.
Było bieganie, uciekanie przed policją, próba blokowania dróg i tak dalej. Link tu i w opisie na dole. Zobaczcie sobie, jak z takiego mojego P O V ten protest dwudziestego siódmego wyglądał. Nieugięci Izraelczycy, tak jak obiecali, tak protestowali co tydzień i do postulatów o odwołaniu em, prac nad legislacją ustawy o sądownictwie dołączyły też inne rzeczy, które uwierają Izraelczyków. Na przykład to, że ultraortodoksyjni Żydzi są zwolnieni ze służby obowiązkowej wojskowej. To jedno, a drugie to, że rabinat ma zbyt wielką kontrolę nad życiem cywilnym ludzi, na przykład nad małżeństwami. Nie wiem, czy wiecie, ale w Izraelu nie ma czegoś takiego jak małżeństwa, stricte małżeństwa cywilne, są związki partnerskie, ale małżeństwa cywilne nie istnieją. Jeżeli chcecie pobrać się cywilnie, musicie wyjechać z Izraela, na przykład na Cypr, do Czech, do Grecji, gdziekolwiek chcecie. I jeżeli zawrzecie tam małżeństwo, nieważne czy to jest jednopłciowe czy dwupłciowe małżeństwo, wrócicie, zarejestrujecie je w Izraelu, to to małżeństwo będzie normalnie ważne. No ale nie możecie tego zrobić w Izraelu. Kolejny problem jest też taki, że nie ma małżeństw mieszanych, więc osoby z dwóch różnych religii nie za bardzo też mogą pobrać się w Izraelu, bo na przykład jeżeli chcia-, chcielibyśmy to zrobić przez rabinat, to to przez rabinat się nie da, dlatego że rabinat się na takie związki nie godzi. I znowu wtedy zostaje obywatelom Izraela, którzy służyli w armii, którzy się tutaj urodzili, wyjechać za granicę, żeby móc się pobrać. No i wszystkie śluby, które były zrobione przez rabinat, jeżeli dojdzie do rozwodu, to rozwód też musi być zrobiony przez rabinat, a taka procedura może być bardzo uwłaczająca. dwudziestego szóstego czerwca w Knesecie zebrała się Komisja do Spraw Sądownictwa, aby opracował projekt ustawy, który miałby uchylić tak zwany standard racjonalności, którym posługiwał się tutaj Sąd Najwyższy. Decyzją sądu mogły być unieważnione niektóre decyzje rządu wtedy, kiedy były uznane one za nieracjonalne. Oczywiście to spowodowało, że protesty znów zaczęły nabierać na sile. dwudziestego siódmego czerwca ponad trzystu rezerwistów izraelskiej armii protestowało przed domem Yariva Levina, ministra sprawiedliwości. Kolejna świetna decyzja Ben-Gvira, o którym tutaj już sporo powiedzieliśmy, odwołał telawiwskiego szefa policji Amichaja Esheda. Powód był taki, że Ben-Gvir uważał, że szef telawiwskiej policji nie stosuje wystarczających sił przeciwko protestującym, nie stosuje wystarczającej ilości środków, żeby rozproszyć protesty.
Jak się możecie domyślać, znowu kolejna kropla do czary goryczy i już piątego lipca znowu kolejna fala protestów wyszła na ulicę. Ustawa o racjonalności przeszła pierwsze czytanie i jedenastego lipca kraj został kompletnie zablokowany. Drogi, ulice, urzędy, wszędzie byli ludzie, wszędzie protestowali. Strajki, blokady i protesty odbywały się także osiemnastego, dziewiętnastego i dwudziestego lipca. Coś niesamowitego, co się stało i co naprawdę wyglądało imponująco. osiemnastego lipca organizatorzy protestu ogłosili, iż będą szli wraz z wielką grupą protestujących z ulicy Kaplan w Tel Awiwie aż do Jerozolimy pod Knesset. Widziałam to na żywo, to było coś niesamowitego. To był największy marsz w historii Izraela. Branża high-tech znowu włączyła się bardzo aktywnie do protestów i izraelskie firmy takie jak Wix, Monday, Redis wysłało ponad sto autobusów ze swoimi pracownikami do Jerozolimy w godzinach pracy, żeby ci mogli sobie protestować i mieli możliwość wyrazić swoją opinię. Bardzo, bardzo bolesną kwestią dla obronności Izraela było to, że ponad czterystu rezerwistów, pilotów ogłosiło, że rezygnują z dobrowolnej służby w rezerwie i nie będą uczestniczyć w żadnych działaniach i w żadnych ćwiczeniach. Wyszkolenie pilota to są setki tysięcy dolarów. Nie jest łatwo wyszkolić osobę, która będzie pilotować. Nie jest szybko wyszkolić osobę, która będzie pilotować. Dlatego też na przykład jeżeli w mediach wypowiada się ktoś z rezerwy albo ktoś, kto służy w tym momencie, nigdy nie pokazuje twarzy i nigdy nie znacie ich imion albo nazwisk, bo na przykład to mogłoby dać zbyt dużo informacji dla ludzi, którzy na przykład taką osobę chcieliby porwać. Więc wyobraźcie sobie, jak bardzo te osoby są cenne, jeżeli czterystu z nich nie chce iść na służbę rezerwistów, no to znaczy, że chyba mamy kłopot. dwudziestego czwartego lipca niestety Knesset przegłosował po drugim czytaniu ustawę o racjonalności. Ta ustawa przeszła. Opozycja całkowicie zbojkotowała to głosowanie. Był to też dzień takich największych protestów, najpierw w Jerozolimie, potem wieczorem również w Tel Awiwie. I ja tam byłam dzięki uprzejmości mojej firmy, która właśnie wynajęła nam autobus i nas tam zawiozła. I słuchajcie, w Jerozolimie to już był inny vibe. W Tel Awiwie byłam na protestach. Bywało nieprzyjemnie, ale Jerozolima to już jest inna bajka, tak? I tam policja była, mogę powiedzieć, bardziej brutalna. Było więcej narzędzi do rozpraszania tłumów, na przykład spychacze albo te armatki wodne, które były dużo mocniejsze, tak mi się wydaje, albo po prostu mocniej używane niż te w Tel Awiwie. Policjanci wyrywali też ludzi z ulicy i wyrzucali ich, wiecie, na boki, żeby odblokować drogi. Było też kilka aresztowań, albo nawet kilkanaście, których byłam świadkiem. No i niestety na sam koniec użyli przeciw nam skunksa. I co to jest skunks? To jest taki izraelski wynalazek. To jest przyczepione do tych ciężarówek tak jak armatki wodne. I z tego leje się taka brązowo-szaro-zielona woda, która śmierdzi okrutnie. To jest właśnie używane do rozpraszania tłumów, dlatego że tego zapachu, choćby nie wiem co, nie da się znieść. Nie ma takiej opcji. To jest zapach rozkładających się zwłok pomieszanych z szambem. Taka mieszanka, która sprawia, że od razu macie odruchy wymiotne, od razu kręci się wam w głowie i musicie stamtąd wyjść albo chociaż się przykryć. Więc co my robiliśmy? Jedyną opcją to na- zakładaliśmy flagi albo jakiś skrawek materiału na twarze i tam akurat rósł rozmaryn przy ulicy, więc rwaliśmy ten rozmaryn, wkładaliśmy sobie przy nosie i obwiązywaliśmy się, więc można było jakoś przeżyć, ale ogólnie przeciw skunksowi nie ma sposobu, jeżeli jesteście protestującymi. To jest już taka broń ostateczna. Niestety w nocy doszło też do przykrego zdarzenia w mieście Kfar Saba, nieopodal Tel Awiwu. Mężczyzna prowadzący samochód wjechał w tłum protestujących i przejechał tak po nich. Było kilku rannych. Nad krajem wisi też teraz widmo zapaści ekonomicznej, a szczególnie w branży high-tech, która jest tutaj aż tak ważna. Wielu inwestorów wycofuje się z inwestycji w izraelskie startupy, no bo tak się dzieje, jeżeli startup jest zarejestrowany, jest ulokowany w kraju, który jest uznany za niestabilny politycznie. Kurs szekla zmalał, niektóre startupy myślą nawet o tym, żeby się przerejestrować albo przenieść do innych krajów. Prezydent Stanów Zjednoczonych Joe Biden bardzo mocno skrytykował przegłosowanie tej ustawy. Także Unia Europejska wyraziła zaniepokojenie sytuacją w Izraelu. No i znowu Ben-Gvir nam się tu pojawia, który uwielbia mieszać w kotle, uwielbia prowokacje. No i taką jego prowokacją to było to, że w święto Tisza B'Av wszedł na wzgórze świątynne, gdzie powiedział, że jest to jedno z najważniejszych miejsc dla judaizmu. Nie mówię tutaj słowo w słowo, tylko parafrazuję, ok? I że Izrael powinien pokazać swoją kontrolę nad tym. Nie wiem, czy wiecie, ale w status quo jest napisane, że Żydzi nie mogą modlić się na wzgórzu świątynnym. Przez to, że też jest to święte miejsce dla muzułmanów. No i do takiej ugody doszli, kiedy zostało podpisane status quo.
No i słowa Ben-Gwira e, mogą powodować to, że jego wyznawcy, którzy są ekstremistami, będą tam chodzić i również prowokować, modląc się na Wzgórzu Świątynnym. A jak już wiemy z historii, jak jedna strona łamie coś, druga strona odpowiada, potem jest więcej i więcej i więcej i więcej i może to się skończyć bardzo niedobrze, jeżeli chodzi o konflikt Izrael-Palestyna. Minister obrony Gallant, który był odwołany przez Bibiego, ale potem go przywrócono, po głosowaniu powiedział, że nie chce, żeby koalicja składała się również z ekstremistów. Jak wcześniej powiedziałam, jest on członkiem Likudu, czyli partii Benjamina Netanyahu. On chciałby usunąć te partie ekstremistyczne z koalicji i dodać szefa opozycji Jaira Lapida i Beniego Gantza zamiast tego. Jak widzicie, również członkowie partii Benjamina Netanyahu zaczynają być coraz bardziej przeciwko tej sytuacji, bo oni są bardzo prawicowi, ale nie są ekstremistycznie nacjonalistyczni. Dla nich jest to ważne, żeby utrzymać się przy władzy. Oni doskonale widzą, że te partie ekstremistyczne źle wpływają na ich image, źle wpływają na ich P R i ich poparcie maleje przez to wszystko. Więc woleliby stworzyć koalicję z kimś bardziej z prawej pośrodku niż z takim ekstremum, bo wtedy mają mm, większą szansę, żeby jeszcze się utrzymać na powierzchni wody. Dlaczego więc szef rządu pozwala na taką właśnie sytuację? Znowu polecam Wam wrócenie do mojego wcześniejszego filmu. Jak zobaczycie, przez kilka lat w Izraelu stworzenie rządu, stworzenie koalicji było niemal niemożliwe. Były to wybory cały czas, co pół roku i nikomu nie udało się stworzyć stabilnego rządu. Benjamin Netanyahu ma też sprawę w sądzie przeciwko niemu w sprawie łapówek. Jego motywacje nie są, żeby było dobrze dla ludzi. Jego motywacje są takie, żeby po pierwsze nie iść do więzienia, a po drugie jak najbardziej utrzymać się przy władzy. No i przez te wszystkie wybory, kiedy próbował koalicji z jednymi, koalicji z drugimi, z trzecimi, to się nie udawało, przegrywał też wybory. Jego taką ostatnią deską ratunku była koalicja z ultraortodoksami i z ekstremistami. No i niestety dla całego kraju taką koalicję stworzył, żeby móc stworzyć rząd, który się nie rozsypał jeszcze, ale mam nadzieję, że się rozsypie. Te partie, ugrupowania ekstremistyczne, żeby dołączyć do koalicji, chciały też mieć coś z tego. Więc cisnęli go w różne strony, żeby przegłosował ustawę taką czy taką, wszystko, co według nich byłoby dobre dla nich. Bibi nie mógł im odmówić, bo wtedy oni odeszliby z koalicji, rząd by się rozsypał, doszłoby do kolejnych wyborów i prawdopodobnie te wybory Bibi by przegrał, a gdyby by przegrał, Znowu do sądu i nie wiadomo, jaki byłby wyrok. Wiele osób też mnie pyta, czy Izrael jest porównywany do Polski, jeżeli chodzi o tę sytuację polityczną, i powiem, że tak jest. Słyszy się dużo wypowiedzi ludzi protestujących, polityków, a nawet widzi się transparenty na protestach, że Izrael nie chce być drugą Polską albo drugimi Węgrami. Pokuszę się też tutaj o porównanie czarnych protestów w Polsce, w których brałam udział, i protestów tutaj, w których aktywnie biorę udział. No i powiem Wam tak, że w porównaniu do izraelskich protestów, polskie protesty były bardzo, bardzo grzeczniutkie. Były dyskusje, czy kobietom wypada przeklinać, były dyskusje, czy wypada obok kościółka protestować albo wejść do kościółka. Tutaj nie skupia się na takich drobnostkach, naprawdę. Tutaj jest all in, wszystkie chwyty dozwolone i raczej nie wyobrażam sobie, że ktoś um, dyskutowałby na rzeczy, na temat rzeczy tak niezwiązanych z tym korzeniem tego wszystkiego, z sensem tego wszystkiego. Mogę porównać też na plus dla Izraelczyków, chociaż nie, nie chciałabym tego, wiecie, tak porównywać, że jeden kraj jest lepszy, drugi gorszy, tylko na przyszłość, jeżeli w Polsce wydarzą się takie protesty. Duch izraelski i takie morale nie jest złamane. To są tygodnie, to są miesiące, to jest siedem miesięcy nieustających protestów, tydzień w tydzień albo częściej. I te protesty nie słabną, nie cichną, nie ma coraz mniej ludzi, wręcz przeciwnie, jest coraz więcej. A polskie protesty wydaje mi się, że były mocne, ale szybko ugaszone przez niestety policję i rządy. No i tutaj właśnie jeżeli chodzi o policję, polska policja była dużo bardziej brutalna w Polsce niż izraelska policja jest tutaj. I taki żarcik, wiecie, to, to idealnie, to jest śmiech przez, przez łzy, ale idealnie obrazuje, w jakich głupich czasach żyjemy. Rozmawiałam z moim znajomym, który też był ze mną na proteście, co byś bardziej wolał? Bycie obsikanym skunksem przez jerozolimską policję, czy bycie pobitym pałką przez polską policję? I obydwoje wybraliśmy opcję skunksa, dlatego że skunksa można zmyć po iluś tam prysznicach, ubrania można wyrzucić i jakoś to jest. Najwyżej zwymiotujecie co najwyżej, albo dostaniecie wysypki tak jak ja. No a pobicie pałką to nie wiadomo, co się może wydarzyć. W Polsce nadchodzą też wybory, więc bardzo, bardzo Was proszę, bierzcie przykład i lekcje z Izraela. Lekcje do tego, żeby koniecznie iść na wybory, koniecznie, bo jak nie pójdziecie, to ktoś wybierze za Was i może się skończyć tak, jak się skończyło. Frekwencja musi być duża. Po drugie, jeżeli dojdzie do protestów, to może z mniejszym strachem i z moralami, żeby trzymać się tak, jak ci Izraelczycy się trzymają, tydzień w tydzień, cały czas nie słabnąc. Na dzisiaj to tyle, słuchajcie, nagrywam ten film dwudziestego dziewiątego lipca i tak sprawy się mają na dzień dzisiejszy. Jeżeli zdarzy się coś nowego, to może Wam się dogram, bo nie wiem, kiedy uda mi się obrobić ten film i wrzucić na YouTube'a. Dzisiaj jest sobota, więc też idziemy na protesty w Tel Awiwie, zobaczymy, jak to wszystko wygląda. Bardzo dziękuję Wam serdecznie za wysłuchanie. Dajcie znać w komentarzach, co o tym myślicie, albo po prostu zostawcie słówko demokracja. Przypominam Wam też, że możecie zostawić mi napiwek, na dole będzie przycisk podziękuj, możecie kliknąć, wpłacić dowolną kwotę jednorazowo, za wszystkie kwoty serdecznie dziękuję. Możecie też, a nawet musicie polajkować to wideo, udostępnić je na swoich social mediach oraz subskrybować mój kanał, klikając w dzwoneczek. Dzięki temu będziecie dostawać powiadomienia o każdym nowym filmie, który się tutaj pojawi. Póki co żegnam się z Wami i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!